W dniu dzisiejszym zostanie podpisana umowa pomiędzy Dolnośląskim Centrum Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży w Lublinie a firmą Klimamedi, która wystartowała w przetargu. Złożyła najbardziej konkurencyjną ofertę. Było to sto sześć milionów trzysta dwadzieścia dwa tysiące złotych.
Myśmy rozpoczęli to tuż po zakończeniu wyborów w roku dwa tysiące osiemnastym. Wówczas poprosiłem współpracę panią Mariolę Kośmider, żeśmy zaczęli ten projekt omawiać wewnętrznie we dwie osoby. Rada Miejska zapisała pierwszy raz w roku dwa tysiące dziewiętnastym ten projekt jako już finansowany przez Radę Miejską, w związku z czym rozpoczęliśmy proces inwestycyjny. W tym samym czasie udało mi się nawiązać kontakt z panią doktor, która jest z tyłu za państwem. Zachęcałem do współpracy z nami i zaczęliśmy przechodzić z projektu rozmowy, dyskusji, poszukiwania poszczególnych rozwiązań do już budowania zespołu. Ten zespół został stworzony przez panią doktor ze swoimi współpracownikami. On liczy już kilkunastu, jak nie więcej niż dwudziestu chyba już pracowników. To są psychoterapeuci, terapeuci z różną specjalizacją wąską, częstokroć rzadką spotykaną. Myśmy przystąpili też w tym samym czasie do finansowania szkolenia tych pracowników, przygotowując ich właśnie do tego projektu dużo wcześniej, czyli przygotowując się też do kadry, którą przecież wiemy, że jest najpoważniejszym problemem w Polsce. Przeszliśmy do fazy już projektowania i inwestycji. Wystąpiliśmy zgodnie z prawem o wsparcie i opinię ze strony wojewody dolnośląskiego, pana Jarosława Obremskiego. Z opinią pozytywną mogliśmy rozpocząć już proces inwestycyjny. I chciałem wszystkim tym ludziom, którzy uczestniczyli w tym projekcie, serdecznie podziękować. Powiem Państwu, że w chwili, kiedy żeśmy upublicznili ten projekt na Facebookach i na różnych mediach społecznościowych ponad dwa lata temu, nie spotkaliśmy się z żadną negatywną opinią.